Czyli C4 teraz jest najlepsza?
Kto się spierdział?
I can never lie, running for my life. I will always want.
Kto się kurwa spierdział?
Nie ja.
Mati! Mati!
Wszystko, co się dzieje, idzie na Matiego, nie?
Nie, ja to wiem, że to zrobi. To jest niemożliwe, żeby tego nie zrobił.
Jaki śmiech obłąkańca, kurwa.
To nie ja?
Oj, Mati, Mati, ci dupę uratowałem.
Wiesz, Mati, ja lubię kończyć.
Podob.
I co?
Murzyn też to mówił.
Jaka chamska, psychodeliczna ta fontanna tam w oddali.
Widzę buzię! Buzię widzę w tym tęczu!
Czego nie dobrego?
Dobra, ktoś tu wbiegł.
No.
Wiadomo kto?
<laughs> Ktoś tu wbiegł! Człowieku, klokor przez ciebie przeleciał.
<laughs> No nie, weźcie, bo się zacząłem śmiać i nie mogę trafiać w coś. <laughs>
Lepszy kloker niż czarnulek. Gruby, spuścisz świnkę na bulldoga?
Czemu do mnie? To Mati się lubi spuszczać świnie.
Nie lubię, to obowiązek.
Jak to kurwiają ci snajperzy do Matiego. Pium, pium, pium.
Gin tam, gin! Poczuj śrut w dupie.
Gruby, że ty lubisz, to nie znaczy, że wszyscy muszą.
Tak właściwie, jaką ja mam maskę teraz na sobie? Overkilla?
Tak? No tak, tak, tak.
A.
Co?
Ja myślałem, że mam tego wibrator na łbie.
Tak?
Jest w ogóle achievement za zabicie Cloakera nożem.
Nie chcę znać, z czego wystarczy.
Już myślałem, że się powiesz, że jest achievement za zabawę z czarnuchem.
To ty może masz. Chuja.
Nie ma to jak danie do gry trochę rasizmu, nie? A teraz jest weselej.
Ale ja cierpię. I mój tyłek. Haha.
A ja cię... O nie.
Co będę mieć pełne usta? Niby czego?
No.
Niby czego?
Tego to już nie wiem.
Czarnego.
<laughs>
Weźcie przestańcie, już nie mogę. Już nie mogę piłować.
Oj, bied.
Nie możesz tego znieść już, gruby.
Powoli można się z nimi zabierać.
C4 można by już podsadzić.
A co ja robię?
No nie wiem.
Nie, no dobra. Umknęło twojej uwadze to, że powiedziałem, że wysadzam. O, już pyk, pyk, pyk robi.
A no dobra, no.
Spoko.
Go.
Przepraszam.
Wybaczę.
Byłem zajęty.
Bum.
Kurde, czekałem na komentarz Alexa, że byłem zajęty z czarnuchem, ale no, nie usłyszałem tego.
Powstrzymuję się!
Ale mi się ammo kończy. Dobra, wezmę te ammo grubego.
A co, to wstyd brać moje ammo?
Nie. No bo wiesz, że to
A.
Już mnie nie lubisz za tego czarnucha?
ten.
Już się z murzynami zadaje.
Cię bardzo lubię i szanuję, gruby.
Dziękuję bardzo. Nie, ale serio, też mam już deka dosyć tych
Czarnego humoru.
żartów. Czarnego humoru dosłownie.
<laughs> O kurde, o kurde, ja, ale zaorane.
Z czarnym humorem?
Czarny kurwa. <laughs> Nie mogę, nie wytrzymię, no. Ale nadbiegałem do grubego.
Jak nie mogę, to przyjść nogę i znowu mogę.
Piu, piu, piu.
Ja tam wiem, jak się chować. Nieraz się chowałem już przed długimi lufami.
Czarny. <laughs>
<laughs> Ty gruby sam się na...
No i sam po prostu tutaj ładujesz, nie?
Gruby właśnie ładuje.
No, sam na to siebie sprowadzasz.
<laughs> Sam ładuję, tak, sam się ładuje, no.
Bo to jest na nas, że my...
Czemu wyście dużą pałę skojarzyliście z czarnuchem, co?
Kurde, czekaj.
Co? A może to biała była?
Od czego w ogóle to się zaczęło, bo ja nie wiem.
Nie, bo białe mają maksymalnie do 16 cm średniej w Europie, a u czarnych to jest 30.
A Alex, skąd ty to wiesz?
Nie no, 30 to jest max.
Sprawdzałeś, co? W praktyce.
Nie, było na Facebooku.
W praktyce.
Ale 30 to jest maksimum, człowieku, podobno.
Że średnia 30?
Największy.
Ale ponoć to biały ma największego.
No, tak na Facebooku. Była taka mapa świata i były te rozmiarówki.
Na świecie, a nie.
20 nie, 20
Średnia.
Ale ponoć to biały ma rekord Guinnessa.
nie 30. Widziałem tego quake'a.
30 to jest rekord Guinnessa, człowieku.
No.
Co?
30 to jest rekord Guinnessa.
20 ci się coś pojebało. Ci się coś pojebało. Ci się coś pojebało. 30 to
Nie, 30,
Wszystko jedno, oni mają pałę jak
już
30.
hej.
kurwa...
Ale 30 to jest rekord Guinnessa, no.
30 to koń nie ma.
Nie ma, co ty? Widziałeś?
<laughs> Nie. <laughs> Nie.
Ale mówię ci, że 30, sprawdź na necie.
Stary, jak dla ciebie konie ma 30, to ile ty masz?
Nie, co za koński humor.
Nie, tak czysto teoretycznie, bo albo masz teraz mniejszego od konia, albo masz większego.
Chujowy, nie gruby.
Piu, piu, piu.
Kurde, ile ich tam jest?
Pizdu.
Ja lasery po nich.
Buldozer wchodzi od tyłu.
Ty no bez jaj, po każdym zostaje laser.
Gdzie od tyłu?
Czarny od tyłu wchodzi?
Goście wybiegną lasery i cieszą.
Artur, byś się wstydził.
Chciałem się z błota wypiłem.
A to tylko zielony. Miękki.
Miętki. <laughs>
Nie wiem, o co ci chodzi teraz.
No zielony to nie czarny, nie?
A ja mówię ci 30 to największy.
Skończycie ten temat?
Ja mówię, nie chcę wierzyć. Mam pokazać, kurwa?
Może byście tak... Co?
Mam pokazać, kurwa?
Nie, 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 nie. Nie, nie przesadzajmy.
Nie masz czym się popisywać, coś czuję.
Są pewne granice.
Nie chcecie wierzyć w tym 30.
Ale Mati jak się wczuł w ten czarny humor, no ludzie, no.
To nie czarny.
No co, biały humor? <laughs>
Chujowy.
Nigga, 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 nigga. I'm 100% nigga. Nigga, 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 nigga. I'm 200% nigga.